Justice is served.
W środę wieczorem dwudziestosiedmioletnia Bre Lasley i jej siostra dwudziestojednoletnia Kayli relaksowały się w swoim nowym domu w Salt Lake City, gdy czterdziestoośmioletni Robert Berger włamał się do środka i próbował je zabić. Bre usłyszała mężczyznę za oknem mówiącego, że zaraz wejdzie do środka, lecz zamiast tego poszedł do domu sąsiadów i próbował wejść do sypialni dwuletniego chłopca. Berger udał się z powrotem do domu sióstr, dostał się do środka i zaczął z nimi walczyć. Podczas szamotaniny siostry próbowały zadzwonić na policję, lecz mężczyzna wyciągnął nóż i dźgnął jedną z nich w brzuch i nogę. Na szczęście na miejscu szybko pojawił się policjant, który zastrzelił napastnika. Jak się okazało, Berger był wcześniej poszukiwany przez policję.